Siemanko, witam wszystkich przed epizodem, bo tak mogę to powiedzieć. Taki wstęp wymusiła sytuacja, czas i miejsce właśnie tego, co chciałem dodać, powiedzieć, albo wręcz jestem zmuszony, żeby to zrobić. Po pierwsze, data naszego wejścia na szczyt, na stację radiową na Haiku Stairs to dwudziestego dziewiątego kwietnia. Jeżeli ktoś z Was może widział, może słyszał, albo sam był, że komuś udało się w tych mniej więcej dniach dotrzeć na górę, dajcie znać, będę ogromnie wdzięczny. Jest po prostu duże prawdopodobieństwo, że byliśmy, jeśli nie ostatnimi, to jednymi z ostatnich, którzy dotarli na szczyt. Po drugie, może nie jest to najlepszy, ale zdecydowanie jeden z dwóch, trzech najważniejszych vlogów właśnie na tym kanale Stany po Polsku. Więc jeżeli możecie, dajcie kciuka w górę. Zależy mi na tym, żeby właśnie ten epizod dotarł do jak największej ilości ludzi. A jeżeli macie jakieś pytania, komentarze do tego, co się wydarzy, wydarzyło, też pytajcie, piszcie, postaram się odpowiedzieć. Po trzecie, odcinek ten no, chciałem zadedykować tym wszystkim, którym się udało wejść. A wrażenia po prostu chyba zostaną do końca życia. Jest niesamowicie, naprawdę dla mnie była to niesamowita wyprawa i na pewno bym powtórzył, no natomiast nie będzie takiej możliwości. Po trzecie, vlog ten miał służyć jako instrukcja obsługi, jak dotrzeć no tam i z powrotem, najlepiej nielegalną stroną do góry i zejść legalną na dół. Natomiast nie ma już takiej możliwości, ponieważ szlak został zamknięty również od legalnej strony na co najmniej trzy miesiące. No i schody są prawdopodobnie w tym momencie usuwane. No i cóż, miłego oglądania. Niestety, kto miał to powiedzmy w planach zrobić, czyli tak zwany bucket list, możecie wykreślić i podziękować tym przy korycie z kasą na Hawajach. Tak mi się wydaje. To jest, to jest mój komentarz do całej tej sytuacji. Nam, nam się udało. W ostatnich dniach, a może i godzinach, daliśmy radę. Zapraszam na Haiku Stairs. Zapraszam na schody do nieba.
Naprawdę nie wierzę, że się udało.
Dzień numer trzy na Hawajach, na Oahu. I niestety nie dzień dobry, a już na pewno nie aloha. Myślałem, że przywitamy się w innych okolicznościach i w innym miejscu. Natomiast no niestety chyba nie ma takiej możliwości. Jest koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i legendarny szlak, czyli Stairway to Heaven, Haiku Stairs, no niestety zaczyna być usuwany.
Mieliśmy nadzieję dotrzeć tam pod osłoną nocy, jednak przed samym dojazdem, a jedyna w zasadzie droga, która tam prowadzi, no, natknęliśmy się na dwa radiowozy, no i zrezygnowaliśmy, dlatego że kręci się tam bardzo dużo policji. No i cóż, można zostać po pierwsze aresztowanym, jest małe prawdopodobieństwo, jeśli chodzi o to. Natomiast dużo prawdopodobieństwo jest takie, że dostaniecie mandat tysiąc dolarów. No i jest to proszenie się o kłopoty, ponieważ no, jest ich tam bardzo dużo i czekają właśnie na tych, co chcą wejść na schody. Nie wyszła strona, że tak powiem, nielegalna, która jest dużo bezpieczniejsza, ale jest możliwość dotarcia tam legalnym szlakiem. Co nie udało się w nocy, próbujemy z samego rana, jest godzina piąta trzydzieści, zaczyna być jasno, przed nami w sumie dziewięć mil, ponad dziewięć mil. I co ciekawe, ten szlak jest dużo bardziej niebezpieczny, natomiast jest legalny. Idziemy dzisiaj, ponieważ schody mogą być już rozbierane od samego rana, na przykład dzisiaj, i prawdopodobnie stanie się to od góry. Zobaczymy. Mamy nadzieję jeszcze wejść na nie. A widzimy się nieco później na szlaku. Życzcie powodzenia. Pierwsza przeszkoda, czyli strumyk, ale można pokonać go na skróty tędy górą. W ogóle szlak ma ponad dziewięć mil, czyli powiedzmy, a myślę, że to będzie z piętnaście kilometrów mniej więcej, może ciut mniej. I na samym początku jest bardzo łatwo. Idziemy taką, takim klepiskiem, chociaż to powiedzmy ciągle może padać, kropić deszcz, więc jest sporo błota. Schody zaczynają się później. Jest bardzo mocno pod górkę i przez dwie mile będzie dość mocny hardcore. Ale na razie się tym nie martwimy. Myślę, że trzeba zaznaczyć, że legalny szlak na górę, na sam szczyt Haiku Stairs i na stację radiową, która się znajduje na szczycie. Ten szlak nazywa się Mauna Loa Trail. No i co ciekawe, zaskakuje pierwszy, na przykład już zrobiliśmy pierwszą milę i wody pitnej tutaj jest bardzo dużo. Co chwilę przekraczamy strumień, więc nie ma problemu. Można wziąć nawet trochę wody, jak ktoś używa filtra. My o tym nie wiedzieliśmy z prostej przyczyny. Mieliśmy wejść drugą stroną.
Chyba pierwsze miejsce, gdzie trzeba, a czy generalnie nie trzeba, ale przydałoby się ściągnąć buty. Ja mam wysokie, prawie mi się nie nalało. Zimno. Nie po raz pierwszy już idziemy i myślimy, że to jest koniec, bo zalane. Natomiast zawsze jest jakieś obejście. Cieszy nas to bardzo, bo tutaj byłoby naprawdę ciężko. Kąpiel błotno-murowana. Ale chyba już powoli się kończy woda, bo cały czas idziemy do góry, więc myślę, że już będzie coraz bardziej sucho. W jedną stronę, tak jak mówiłem, szlak ma cztery i sześć mili. My w półtorej godziny przeszliśmy już połowę. Była to no, zdecydowanie łatwiejsza część. I tak jak myślałem, że będzie to już powiedzmy ostatnie przejście przez strumyk, przez rzeczkę. <laughs> Tak jeszcze okazuje się, sprawdziłem aplikację All Trails jeszcze siedem razy. <laughs> No, siedem razy. Nie wiem, ile to zajmie, bo ciągle trzeba ściągać buty. Jakby ktoś tędy się wybierał, buty wodne albo sandały, jak najbardziej. Wow. W pewnym momencie szlak rozdwaja się, nawet roztraja, bo tam jest jeszcze jedno wejście i trzeba uciekać właśnie z tej ścieżki, którą szliśmy cały czas i przejść potok, strumień kolejny raz, tym razem w tamtą stronę. Albo jest drugie przejście zaraz obok i my właśnie tam uciekamy w lewą stronę. To prowadzi w kierunku schodów. Na wysokości trochę więcej niż tysiąc trzysta stóp, czyli jakieś około czterysta metrów. Pierwszy poważniejszy odpoczynek, bo naprawdę od tak a pół mili jest mega hardkorowo i do końca tak będzie się utrzymywał szlak. Cały czas pod górkę, ani chwili, ani chwili z góry. No i, no i trzeba walczyć ze wszystkim, co jest. Ale widoczki będą coraz lepsze. Pogoda, muszę powiedzieć, że nam dopisuje, bo nie ma słońca. Jest zachmurzenie w zasadzie pełne, niebo ciemne, ale nie pada. Czasami lekko pokropi i jest chłodnawo, więc to jest na pewno na plus.
No i wygląda na to, że żarty się powoli kończą. Właśnie tam na końcu jest miasteczko, gdzie zaparkowaliśmy auto i zaczęliśmy rano na szlak. Jest cztery mile dalej, no i cztery godziny później. Nie wiem, czy będzie słychać. No i to już jest ok. Blisko, coraz bliżej do nieba, już w chmurach, bo nic nie widać naokoło. Jeszcze do przejścia może a zero przecinek trzy mili. A, no i nagrywam już telefonem. Boję się, że aparat zamoknie, bo nie jest wodoodporny. Jakość może być trochę gorsza. Na pewno z powrotem będę potrzebował spajków na buty, bo ślizgamy się, tu jest naprawdę... Tu jest no dość mocno hardkorowo pod górę i nie ma się czego chwycić. Pełno błota. Sami zobaczycie na filmikach, ale warto. Adrenalina zajebista. Będą schody. Na pewno na nie wejdziemy. Kosztuje to tysiąc dolarów, jak was złapią. Ale mam to w dupie, powiem uczciwie. Chyba wiedzą ci wszyscy, co mnie znają. <laughs> Haha, mam to gdzieś. To właśnie widok, o którym mówię, że jesteśmy w chmurach. No nic nie widać, kompletnie, kompletnie nic. Ale jak wejdziemy na górę z tej legalnej strony, na pewno zejdę schodami gdzieś, żeby był widok. No mam nadzieję, że poniżej troszeczkę będzie lepiej. Cwaniara atakuje szczyt. Dlatego jest lina. Wracasz? No nie wiem. Boisz się? Po to jest lina. I dlatego to jest bezpieczniejsze niż schody, pamiętaj.
Mniej więcej macie tyle. No jeden, jedno potknięcie dobre. No i końca nie widać. Jesteśmy w chmurach cały czas. Ani z jednej, ani z drugiej. Ważne, że legalnie. Dla waszego bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. W tym momencie najlepsza część. Bezpiecznie. Dla waszego bezpieczeństwa. Powtarzam. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Takimi tunelami. A z drugiej strony niebezpieczny. Proszę bardzo. Patrzcie, co się dzieje. Haha! Pierwszy widok. Już jesteśmy. Haha. Warto było. Zaraz dotkniemy schodów. Taka mgła, że widać ledwo, nie wiem, z pięćdziesięciu metrów stację radiową, ale jesteśmy. Zmęczony na maksa. Ale jest. Woohoo! You made it! Nobody? Naprawdę nie wierzę, że się udało. Aha! Stairway to Heaven, Haiku Stairs, Oahu, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, kwiecień, to jest koniec tych schodów. Ale daliśmy radę w końcówce. Pamiątka na całe życie. Ha ha ha! Uuu!
Jesteśmy na schodach. Na samym szczycie daliśmy radę. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ale się udało, naprawdę jesteśmy tutaj. Upieprzeni po pachy, pokażę to za chwilę, ale na razie trochę chciałem nagrać, bo rozchmurzyło się trochę i widać dół. I tak zejdziemy trochę na dół, żeby zrobić jakieś fotki, ale stąd taki widok, jesteśmy na samej górze. Patrzcie, jaka upieprzona. Patrzcie, co tu się dzieje, taka walka z błotem była. U mnie jest to samo, nawet gorzej. Ta, u mnie jest gorzej raczej. Jeszcze nawet to całe upieprzone. Taka walka ze sobą i z warunkami. Ale warto było. Całe, całe zmęczenie odeszło. Tak. Jeszcze tu chwilę pobędziemy. Fotki jakieś mamy, bo się przejaśnia na paręnaście, powiedzmy, minut, sekund, zależy, bo tutaj wiatr dość duży. No i tyle, nieważne. Ważne, jakaś fotka jest i ważne, że dotarliśmy tutaj. No, good job. Brawo dla nas. Stacja nadawcza, stacja radiowa. Trochę opowiem nieco później o schodach samych. W każdym bądź razie na razie chwilę odpoczywamy, bo dopiero tu dotarliśmy. cztery godziny czterdzieści minut. Walka ze wszystkim była ostatnie dwie mile. No to co? Mam nadzieję, że się podoba. Miejsce naprawdę jedyne w swoim rodzaju. Haiku Stairs. No cóż, schody do nieba, ale droga przez piekło. Przynajmniej jeśli chodzi o legalny szlak. Jak widzicie, tutaj ktoś wam chce wmówić, że w miejscu, w którym właśnie w tym momencie jestem, jest niebezpiecznie. Są barierki, stalowe schody, czy tam metalowe, jak ktoś woli. trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa właśnie takie stopnie można iść bezpiecznie. No i chcą je zburzyć. Zobaczymy. Podobno ktoś złożył w ostatniej chwili petycję i może schody da się uratować. A chodzi o to, że ludzie, którzy tutaj przychodzą, wpieprzają się na prywatne tereny. Łatwo jest to oczywiście obejść, bo wystarczy otworzyć drogę, która prowadzi pod schody, której właścicielem jest government, czyli e, dupa jaś, bo jeżeli płacicie na to podatki, to jest e, do waszej dyspozycji. I wcale się nie dziwię, że ludzie chcą tutaj dotrzeć właśnie przez e, drogę, która jest zamknięta. A pilnowana jest przez policję, przez security. No i tak to wygląda. Wystarczy ją otworzyć i wszyscy przyjdą na właśnie te schody tą drogą. Tą drogą. Na pewno nikt nie będzie chodził przez prywatne posesje ludzi, ale no do tego trzeba troszeczkę chęci i tutaj mieć cokolwiek. I Q powyżej kaloryfera. Nic więcej mi się wydaje, że nie potrzeba. A nie zamierzam się na ten temat więcej rozwodzić, trochę się wkurzyłem, ale udało się. Dotarliśmy tutaj. Widok czasami jest zajebisty, a czasami widać troszeczkę więcej, czasami mniej. No tak tutaj jest, ale patrzcie na to.
No, na dole widać też trochę miasta nawet. Czasami się wyłania zza chmur. To samo co na Kauai też mieliśmy taki pierwszy widok na Napali Coast. Pierwszy stickerek, który przyklejamy na tym kanale, Stany po polsku, wędruje w tak piękne, zajebiste miejsce. Schody do nieba, Haiku Stairs, Stairway to Heaven. Schody wybudowane w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim, na początku były drewniane, natomiast w dużej części używano też drewnianych drabin, a w takiej postaci zostały wybudowane w latach pięćdziesiątych. No i przetrwały do dziś, a hike jest nielegalny od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Co nie przeszkadza nikomu, bo sami widzieliście, ile ludzi jest na górze. Przynajmniej dziesięć dwanaście osób w tym momencie. Przypominam, że to jest ta niebezpieczna droga. Gdzie są poręcze, schody. No i tak naprawdę trudno się wypieprzyć albo cokolwiek sobie zrobić. trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa takie stopnie. I opieprzyli sobie zjeby, że będą je roz-, rozpieprzać właśnie teraz. Jest koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i właśnie będą zaczynali je burzyć. Gratulujemy debilom. Robię hajku teraz. No, wydaje mi się, że pogoda tam się drastycznie zmienia. Nie nagrywałem za dużo. Poza tym naprawdę brakło nam wody. I mówię poważnie, tak się, że tak powiem, wyhuśtaliśmy.
No i doszliśmy do strumie-, strumienia i trzeba było naprawdę się ratować dużą ilością wody. Rekomenduję wziąć ze dwa trzy litry pewnie. Chociaż nie, dwa litry na głowę może wystarczy. Ale nie wiem jak z pogodą. U nas nie prażyło słońce, a i tak nam się skończyło. Od auta na szczęście już po płaskim, ale już teraz mogę powiedzieć, że było rewelacyjnie. Doszliśmy tam, gdzie chcieliśmy. Czyli niestety w sposób legalny, o, a nie nielegalny, ale wyszło i tak dobrze. Zobaczyliśmy schody do nieba. To, co chciałem jeszcze dodać w kwestii Haiku Stairs, czyli Stairway to Heaven, e, chodzi mi tutaj o nielegalną drogę, o nielegalny szlak, czyli schody od samego dołu, to prowadzi do niego dokładnie taka sama droga. Dokładnie taka sama i należy to oczywiście do governmentu, czyli do ludzi, którzy płacą na to podatki, jakby nie było. I to jest zamknięte. Dlatego jakikolwiek, jeżeli ktoś robi tak zwany trespassing, to dlatego, że nie może tam podjechać ani wejść na tą drogę. Tylko i wyłącznie dlatego. Inaczej, jeżeli ta droga byłaby ogólnodostępna, a powinna być, powiedzmy jakieś, nie wiem, wejściówki, na przykład na dzień pięćdziesiąt, sto, nie wiem ile, wszyscy chętnie zapłacą, przyjadą, parkują. Parking oczywiście też jest dość duży, jest tam sporo miejsca, no ale te zjeby chcą zamknąć. No i tyle. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie wszystko jeszcze stracone i będzie szansa tam wejść kiedyś. Jak ktoś był ostatnio, a przypomnę, jest dzisiaj który? dwudziestego chyba dziewiątego kwietnia, jest koniec kwietnia. Jak ktoś był w tym czasie, teraz, później mniej więcej, dajcie znać, ciekaw jestem. Za pomysłem zamknięcia tych schodów i zlikwidowania stoi major Rick jakiś tam, Rick Balgiardi, nie pamiętam, bullshit, jakiś Rick bullshit. No i paru starych pewnie zgredów z kasą, którym się nie podoba to, że ludzie wychodzą, a oni pewnie nie mogą nawet skoczyć porządnie na dwójkę do kibla. No i tyle chciałem od siebie dodać. Pozdrawiamy ich serdecznie. Oczywiście dwoma środkowymi palcami. Mam nadzieję, że nie będę mówił, co się stanie. Niewątpliwą zaletą mieszkania w samym ścisłym downtown, również w Honolulu, jest łatwy i szybki dostęp do dobrego jedzenia, bo food trucki na pewno się do tego zaliczają.
Powtórzę jeszcze raz, nie jest to kanał o żarciu, ale Angry Shrimp robi robotę i na pewno chętnie bym wrócił. No to co? Kończymy dzisiejszy dzień powoli. Trzeci na Oahu, trzeci na Hawajach. Mocno dał popalić nam szlak. Ja już nie miałem siły później naprawdę nic kręcić. Cały uwalony. Zresztą widzieliście, co się działo. Natomiast no, przepiękny, zajebisty dzień. Udało się tak naprawdę zrobić to, po co przylecieliśmy na Hawaje. Bo schody do nieba to był numer jeden dla mnie. No jutro luźniejszy dzień w końcu, a chyba wybierzemy się na Waikiki Beach i zobaczymy downtown Honolulu, bo to już trzy dni, a jeszcze nie było nawet właśnie stolicy Hawajów. No i tyle chyba w tym epizodzie, bo ten epizod miał być poświęcony tylko schodom do nieba. Już wiem, że w tym momencie, cokolwiek by się nie stało, już teraz jest na pewno bardzo udany. Trzymajcie się, hang loose.